Dzień dobry, jestem SzAmPon. Dzisiaj odcinek z Apexa. Pierwszy odcinek taki z Apexa i w ogóle jest fajnie, bo nie ma szkoły przez 2 tygodnie, ale pewnie będę się nudzić, więc będzie dużo odcinków. I nie wiem co. No i już mam jedną postać płatną, czyli Revenanta. No i nie wiem, chyba gramy. Będziemy grać z randomami. I to wszystko. Gramy. Po prostu gramy. Po prostu gramy. Po prostu. Tak. O nie. O, teraz jest dobrze chyba. I teraz będziemy po prostu grać. No i nie wiem co. No w Apexa już troszkę grałem, mam 22 level, ale nie jestem jakimś hiper, super turbo prosem.
Jedno cięcie przez całą długość.
Po prostu. Nie, nie mamy ostatniego typa.
Hej, nie prosiłem o to, żeby być najlepszym.
Dobra.
Zapracowałem na to.
Nie mamy ostatniego. Słabo, słabiutko. Ale trudno. No trudno. A nie, 23 level mam. Myślałam, że mniejszy. To jest czempionem ktoś. Może wygramy mecz? Nie wiem, zagramy sobie z jeden mecz i będzie dobrze. Może polecimy na przykład tu. Ja tam lubię latać.
Wylądujmy tam.
Nigdy nie lubię latać blisko.
Zrozumiałem. Zaczynamy!
No, dobrze, lecimy tam.
Trzymać się!
No i nie wiem co, zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz jak chcecie i jest dobrze. Dokładnie, jest dobrze, nie lecimy tam. Więc ja pójdę tu sobie ładnie, fajnie. Najlepsza broń Mozambik. Flatline. Okej.
Ktoś odebrał mi pierwszą krew.
Dokładnie. Dobrze Revenant powiedział. Ale grubas.
Nie umiem naprawdę? Okej. Nieważne. Uuu, gdzieś tam są typy. Co on robi? Taki dziwny. Trochę on nie umie otwierać drzwi. Tak się otwiera drzwi. Nie? O, tak się otwiera drzwi. Chodźmy. Sia la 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 la. Sia la la. Na pewno to są typy jakieś. A, już słyszę nawet. Jestem Spidermanem ogólnie. Tu du du, tu du du. A Revenant ma taką umiejętność, że może się wspinać wyżej. I szybciej się porusza jak kuca. Uuu. Uuu. Okej, zaraz ich zabiję. Mozambik Hera. Okej, o.
Bracia, jestem pod ostrzałem! Otwieram ogień.
Mozambik Hera.
Parszywy wojownika. Milcz i zdychaj.
Dokładnie.
Przeładowuję.
Flatline! Proszę nie, proszę nie. Niestety, nie za długi był ten mecz, więc zagramy jeszcze jeden. Dokładnie tak. <laughs> Może teraz Pathfinderem? Nie, Revenant jest dobry, lubię go. Ale Mirage też jest fajny. U, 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 U. Napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona postać. Będzie fajnie. Może trzy osoby teraz? Jej. Wybierze Bloodhounda.
Wszechojciec obdaruje nas dziś swą łaską.
Bloodhound. U.
Ty pomożesz mnie, ja pomogę tobie.
Olifelina.
Nie robię tego dla sławy czy chwały. Po prostu to lubię.
U. Nie wiem co, no. Zostawcie łapkę, subiczka. I to wszystko.
Jestem dowódcą skoku.
O, jestem do skoko.
Już czuję zapach krwi.
Chodźmy tam.
Ląduj tam, jeśli wiesz, co dla ciebie dobre.
Myślę, że powinniśmy tu wylądować.
A znajcie, a nie, chciałem coś powiedzieć bardzo dziwnego, że... A nie, okej, tam.
Wiesz, ląduj tam, jeśli wiesz, co dla ciebie dobre.
Że jak chcecie inne gry, to napiszcie na przykład jakieś fajne, darmowe, niekoniecznie, może być na przykład Gang Beast, może być na przykład
Jeśli są mądrzy, zostaną na transportowcu.
nie wiem co. Cokolwiek. Jaką chcecie grę? Tylko żeby niedużo kosztowała. Lepszy ryc niż nic może być. A to fajnie. Za bardzo nie jest jednak fajnie, bo mam tylko dwa. Nie. Co ja zrobiłem?
Leci granat termitowy.
O! A, jestem głupi, ale tu będzie broń na pewno. O. Karabin ładunkowy. A po co podniosłem tego najda i tak nie używam najdów. Idźcie sobie najdy. Nie lubię najdów. Yeah. Tam jest dronik z 2000, ale nie chcę go. Może ten domek nie był lutowany. I powiedzcie, czy chcecie Fortnite'a czy Apexa. Ja chcę Apexa. Ale jak wy chcecie? Jak chcecie Fortnite'a, to będę nagrywał Fortnite'a. No oczywiście, no pan Paweł, no. Dlaczego? Dziwi mnie to, że... Ale daleko strefa trochę. Że karabin ładunkowy ma ammo snajperskie. To nie ma sensu. Przecież to strzela nie z snajpą jakąś, tylko normalnymi rzeczami. Takimi laserkami. Energetyczna powinna być to ammo. Amunicja energetyczna, a nie taka. Okej. O, hełmix. A nie, mam hełmik.
Nowy lider zabójstw i to nie jestem ja?
Jezu, jestem ja? O, stabilizator lufy, jej. O! Epic! Psi.
Powiększenie ciężkiego, kolba U. Celownik.
Pierścień jest blisko.
U, U.
45 sekund.
Okej, chodźmy, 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 chodźmy. Ja nie za bardzo lubię ten karabin ładunkowy, lubię jakieś PM, na przykład jak 99.
Zostało 30 sekund.
Oczywiście R99.
Bezpieczeństwo jest na wyciągnięcie ręki.
O, skrzynka. Czy jestem aż takim wielkim Spidermanem, że... Nie, wespnę się chyba tam, dam radę. Tu, du, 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 du. Tak, jestem aż takim wielkim Spidermanem.
Zostało 10 sekund.
Uuu, co my tu mamy? Uuu, ale fajne rzeczy. No, skrzyneczka.
Pierścień się rusza, towarzysze.
U, nie.
Jesteśmy na zewnątrz.
A tu U, nie. U, tak. La, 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 la. Tam są jeszcze skrzyneczki. Może coś fajnego będzie w tych skrzyneczkach oto pięknych. Osłona leżącego, ok. Holda lubię. Mamy tutaj takie rzeczy różne fajne. Weźmiemy sobie za to na przykład i jest dobrze.
Leci zrzut zaopatrzenia.
Co my tu mamy? Mamy Mozambik Here, ale nie.
Osłona osobista tutaj.
A ja wolę. Jestem upośledzony. Jestem upośledzony. Jestem aż takim Spidermanem, wespnę się tam. Tak, jestem aż takim Spidermanem. Myślałem, że jestem mniejszym Spidermanem. A tak o, jest dobrze. Co to jest? O, to wolę bardziej. Ten karabinek wolę bardziej. 301. Okej, let's go. Let's go, let's go. Co ty tam masz, typku, fajnego w tych skrzyneczkach?
Lubię liczbę zabójstw. I to nie jestem ja.
Okej. Dlaczego same Mozambiki są?
Sialala, sialala, la, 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 lu, lu, a, la. Sialala, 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 la, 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 la. Sialala, sialala, o skrzyneczki. Gdzie niby? U ciebie w domu. Gdzie? Tam? Niby mam tą snajpę, ale to...
Nieważne.
Okej, na pewno tam jest typ.
Tak.
Tylko że go za bardzo nie widzę, więc go dojadę.
Skanuję obszar.
A tam jest gówniarz. Idę go dojechać na łeb, go walę od razu. O, tam jest. Od tyłu cię.
Powalili mnie, ale jeszcze żyję.
Do piachu. I została tylko dwójka. Przeładowuję.
A wykonam egzekucję. Peacekeeper. Okej, idę, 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 idę. Spokojnie.
Pobudka!
Skąd?
Drugi oddział nas atakuje.
A tam. Nie! Niestety nie skończyło się za dobrze. Ale jest dobrze. Najgłupsze co mogłem powiedzieć. 10. miejsce. Okej, to do widzenia, koniec odcinka, do widzenia.